Dobry, z tej strony Baranek Merip, a w dzisiejszym odcinku gramy w Angry Birds Match trzy. I robimy sobie poziom, ale żeby było jeszcze kozacko, to biorę wszystkie powerki, jakie mam. I poziom to jest usunąć klej. Spoko. Czy wodny wiry, tak patrzcie to. Cała mapa została jakby zaatakowana, więc kozackie to jest i poziom ukończony. Zobaczmy, jakie będzie kozackie podsumowanie. Dobra. A to była szybka giereczka. Pozdrawiam. Ile piór? dwa tysiące siedemdziesiąt dwa. Spoko. Dobra, idziemy na stronę główną i jeszcze bingo zagramy jedną turkę. Dobra, mam cztery wybory. Cztery do wyboru mam. Coś się wylosuje kozackiego na pewno. A jak nie, no to, to się nic nie stanie. Blisko było. Ale dobra, no to coś takiego. Kominarpa.